Dzień dobry, mamy czwartek, dwudziesty pierwszy dzień listopada. To jest P B Brief, poranny podcast Pulsu Biznesu, a w nim o tym, czy szał na A I napędza bańkę na akcjach NVIDII, o sejmowym przesłuchaniu w sprawie afery Newagu oraz o kolejnej sieci sklepów, która chce wejść na warszawską giełdę. Ale zaczniemy od tego, czym żyje świat, a powinna żyć też Polska. Marcin Dobrowolski, zapraszam. To jest podcast P B Brief, prosto z redakcji Pulsu Biznesu dla przedsiębiorców i inwestorów. Codziennie, od poniedziałku do piątku, najciekawsze tematy i najważniejsze informacje, od których warto zacząć dzień. Dziś w San Francisco kończy się dwudniowa konferencja sieci International Network of A I Safety Institutes. Było to pierwsze spotkanie tej inicjatywy, której celem jest wspieranie globalnej współpracy w zakresie bezpiecznego i odpowiedzialnego rozwoju sztucznej inteligencji. W wydarzeniu uczestniczyły kraje takie jak Stany Zjednoczone, Kanada, Australia, Wielka Brytania, Korea Południowa, Japonia, Francja i przedstawiciele pozostałych krajów Unii Europejskiej. Konferencja skupiła się na budowaniu współpracy technicznej między członkami sieci oraz opracowywaniu standardów i mechanizmów zapewniających bezpieczeństwo systemów A I. Dyskutowano również nad regulacjami i strategiami minimalizowania ryzyka związanego z zaawansowaną sztuczną inteligencją, szczególnie w kontekście jej potencjalnych zagrożeń, takich jak deepfake, manipulacja informacją czy cyberataki. Spotkanie było też przygotowaniem do kolejnego ważnego wydarzenia A I Action Summit w Paryżu, planowanego na luty w przyszłym roku. A w Polsce? Dziś w Sejmie pracowity dzień. Na Komisji Infrastruktury w sprawie afery Newagu od dziewiątej trzydzieści wypowiadać się będą minister infrastruktury, prezesi Urzędu Transportu Kolejowego oraz Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. O co chodzi? Afera dotyczy zarzutów wobec producenta, iż ten instalował w swoich składach systemy blokad, które unieruchamiały pociągi serwisowane poza autoryzowanymi punktami Newagu. Według ustaleń grupy Dragon Sector takie systemy były aktywowane między innymi przez dane G P S lub konkretne daty, uniemożliwiając niezależnym warsztatom przeprowadzenie przeglądów i napraw. Efektem miało być uzależnienie użytkowników od serwisów Newagu, co zapewniałoby firmie dodatkowe zyski. Newag zaprzecza zarzutom, twierdząc, że są one wynikiem działań konkurencji i grupy hakerskiej wynajętej do zdyskredytowania spółki. Równocześnie analiza systemów przeprowadzona przez ekspertów ujawniła, że aż dwadzieścia cztery z dwudziestu dziewięciu badanych składów rzeczywiście zawierało podejrzane blokady. Sprawa zaczęła wychodzić na jaw pod koniec ubiegłego roku. Od początku tego roku akcje Newagu zyskały już siedemdziesiąt procent.
Również dziś w Sejmie ruszą prace nad kilkoma projektami dotyczącymi zmian w składce zdrowotnej. Ważne jest to, że poznamy stosunek partii politycznych do tych projektów, szczególnie rządowego, a więc jakie szanse ma na uchwalenie. To ciekawe o tyle, że Lewica mocno stawia się, że nie poprze rządowego projektu w tym kształcie i szantażuje rząd swoimi pomysłami. Sprawie będziemy się przyglądać, a szczególnie przyglądać się jej będzie Jarosław Królak. A już za chwilę rozmowy o ofercie publicznej akcji sieci sklepów Studenac oraz o tym, czy Nvidia to bańka spekulacyjna. Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych. Na polską giełdę papierów wartościowych wchodzi kolejna spółka, Studenac wkrótce na niej zadebiutuje.
Studenac.
Studenac poprawił mnie Marcel Zatoński. Z jakiego to języka, powiedz proszę, nazwa?
A to jest z języka chorwackiego, serbsko-chorwackiego? Tak to się nazywa?
No, w każdym razie jest to język, język słowiański i C czytamy jako C.
Tak.
No po prostu Studenac, czyli, czyli co?
A, czyli chorwacka sieć sklepów, obecna również na Słowenii, której właścicielem jest zarządzany z Warszawy fundusz Enterprise Investors. Studenac to dzisiaj zarząd spółki tłumaczył studzienka, nie student w każdym razie. I jest to sieć, w którą fundusz zainwestował w dwa tysiące osiemnastym roku i teraz po sześciu latach chce ją wprowadzić na giełdy w Warszawie i w Zagrzebie.
Czyli będzie równolegle notowana na dwóch giełdach, choć jak roz... tak?
No będzie, jeśli oferta publiczna się powiedzie.
Do jakiej sieci, do której z sieci możemy Studenac porównywać? Bardziej do Żabki, bardziej do Dino?
To jest dobre pytanie i ono też padało w rozmowach z, zarząd- z zarządem tej sieci. Zarząd zresztą jest w trzech siódmych Polski. Prezes Studenaca mówi, że nie ma w Polsce takiej sieci, którą można by wprost do nich porównać. Oni działają w formacie proximity, czyli to są takie sklepy blisko klienta, mniej więcej pięć minut od domu siedemdziesiąt procent chorwackiej populacji.
To tak jak Żabka.
Tak, tylko że Żabka to jest sklep w formacie też ładnie z angielska convenience, co oznacza, że w Żabce mm, można mówić o różnych rzeczach, ale w Żabce to kupuje się e, alkohol, papierosy i coś szybko do przekąszenia. E, natomiast w sklepach Studenac kupuje się też takie bardziej podstawowe produkty spożywcze i w bardzo dużej mierze produkty świeże, warzywa, owoce, mięso. A tego się w sklepie convenience raczej nie kupuje.
Convenience, czyli convenience, to tak, tak jest.
Convenience, tak.
Do kiedy można zapisywać się na akcję tej spółki?
Zapisy trwają do dwudziestego siódmego listopada. Oferta ma być warta maksymalnie prawie osiemset milionów złotych, z czego Prawie połowa to mają być akcje nowej emisji, czyli pieniądze, które trafią do kasy spółki i zostaną przeznaczone w przyszłości na jej rozwój. Reszta natomiast trafi do kasy funduszu Enterprise Investors i potem do jego inwestorów.
Ale dlaczego w Warszawie? Zagrzeb jest w, w, w miarę zrozumiale wybrany, ale Warszawa, przecież tu nie ma sieci sklepów Studenac. A może będą?
E, raczej nie będą, chociaż e, będą rozwijać się na pewno też w innych krajach e, europejskich południa Europy. Dlaczego Warszawa? E, no po pierwsze dlatego, że giełda w Zagrzebiu jest e, mała, e, a po drugie dlatego, że Enterprise Investors mają dobrą historię na warszawskiej giełdzie, a przynajmniej w tej branży handlu detalicznego, bo to jest fundusz, który sprzedał w poprzedniej dekadzie pakiet akcji Dino. A Dino jest akurat taką firmą, która się bardzo dobrze kojarzy inwestorom, bo jeśli ktoś wszedł w I P O kupując od Enterprise Investors i trzyma do dzisiaj, nie wiem, czy są tacy ludzie, to ma kilkaset procent zwrotu.
Do dwudziestego siódmego listopada, czyli do środy, można zapisywać się na akcję tej spółki na warszawskiej giełdzie. To jeszcze po ile są te zapisy?
Po czternaście czterdzieści. Taka jest cena w transzy dla inwestorów indywidualnych i standardowo inwestorzy indywidualni mogą liczyć na maksymalnie dziesięć procent oferty, czyli około osiemdziesiąt milionów złotych.
Czyli, proszę Państwa, dużo mniej niż na przykład paczka papierosów, po którą często udają się klienci sklepu typu convenience. Takie, sieć takich sklepów także jest notowana na warszawskiej giełdzie. Trzymamy kciuki za tę ofertę, tak jak za wszystkie, które pojawiają się w I P O na giełdzie przy Książęcej. Marcel Zatoński komentował i jeszcze będziemy do tego tematu na pewno wracać.
Będziemy. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Tematem tego tygodnia jest ewidentnie Nvidia, przynajmniej jeżeli chodzi o inwestorów giełdowych, ponieważ ta wczoraj po zamknięciu sesji opublikowała swoje najnowsze wyniki finansowe, te za trzeci kwartał. Do rozmowy na temat samej spółki poprosiłem, zaprosiłem Krzysztofa Kolanego z głównego analityka Bankier kropka p l. Dzień dobry, Krzysztofie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Nvidia w Polsce oczywiście jest znana i to nie tylko wśród graczy czy specjalistów, którzy zajmują się tematyką I T, czy inwestorów giełdowych. Kilka tygodni temu na Uniwersytecie Warszawskim Rafał Trzaskowski powiedział o tym, że Nvidia podpadł tym, mówiąc, że Nvidia cztery lata temu była przez mało kogo znana, co prawdą nie jest, bo istnieje już od ładnych kilku lat i od ładnych kilku lat rośnie także na rosną jej notowania na giełdzie. Krzysztofie, kiedy powstała Nvidia i czym się zajmuje?
Nvidia została założona w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, więc to już jest firma, która ma trzydzieści lat historii, więc to nie jest młody biznes. Przynajmniej ja może nie jestem aż tak bardzo stary, albo już jestem, ale dla mnie jest to firma znana znakomicie od przynajmniej dwudziestu lat. Przecież to jest czołowy producent kart graficznych do komputerów osobistych, więc jeżeli ktokolwiek kiedykolwiek miał styczność z jakąś lepszą, bardziej wymagającą grą, no to musiał zakupić sprzęt NVIDII bądź jej konkurentów, to pierwsza rzecz.
Druga rzecz, o spółce zrobiło się głośno w świecie pozagamingowym około dziesięć lat temu, gdy okazało się, że te karty graficzne NVIDII są, znakomicie się wpisują jako koparki kryptowalut. A, i tak naprawdę wtedy się zaczął pierwszy inwestycyjny boom na akcję NVIDII, bo ona poprawiła znacząco wyniki, podczas gdy no, wcześniej zarabiała kwartalnie powiedzmy sto pięćdziesiąt do dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów, tak później te kwartalne zyski szybko przekroczyły miliard na, na fali tego kryptowalutowego boomu, no ale to się okazało, że to jest wszystko dopiero początek i przygrywka do tego, co się miało zacząć dwa lata temu.
Przed rozpoczęciem wczorajszej sesji kurs NVIDII sięgał stu czterdziestu siedmiu dolarów za akcję. W cztery lata temu, w czasie, o którym mówił Rafał Trzaskowski, to w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym ten kurs oscylował między, między no powiedzmy dwanaście, trzynaście a dwadzieścia, a trzydzieści dolarów za akcję. Ten mocny, to mocne przyspieszenie, to mo-, ten mocny wzrost ceny, on nastąpił w którym momencie? Właśnie tym na, na, na fali kryptowalut, czy już bardziej sztucznej inteligencji? Co, na, co, co, do, co mocniej dolało paliwa w twojej opinii?
Uporządkujmy jeszcze jedną rzecz, bo po drodze mieliśmy w tym roku split dziesięć do jednego, więc mówienie tutaj o, o, o nominalnych cenach akcji z NVIDIA jest trochę pozbawione sensu, natomiast e, oczywiście ta, ten papier zaczął bardzo mocno drożeć już w roku dwa tysiące piętnastym do osiemnastego, czyli ten pierwszy boom kryptowalutowy, później drugi boom podczas covidowych lockdownów, ale to, co naprawdę wyniosło spółkę, no tak naprawdę na inną planetę, czyli z tej pozycji na, na tą pozycję naj, najcenniejszej giełdowej spółki świata, czyli spółki o największej kapitalizacji, no to się zaczęło równo dwa lata temu, jesień dwa tysiące dwudziestego drugiego, czat G P T i tak dalej. A wystarczy powiedzieć, że w tym roku Nvidia praktycznie potroiła swą wycenę rynkową. Jest to absolutny boom, hossa, czy też może nawet już bańka przypominająca czasy manii internetowej. Natomiast też powiedzmy, że to, co stoi za tymi wycenami jednak, to są absolutnie niewiarygodna dynamika wyników finansowych tej spółki.
Dynamika, która jest na jakim, w jakim tempie? Ona się utrzymuje?
No powiedzmy, że firma więcej niż podwaja zyski i przychody z roku, w ujęciu rok do roku, więc przy tak dużej skali biznesu jest to już dużo, niewiarygodnie dużo wręcz. A, a druga rzecz to marża brutto na poziomie siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent.
A, czyli widać, że, że praktycznie trzy czwarte z tego, co, z tej ceny, którą płaci nabywca, to jest, to jest tak naprawdę zysk operacyjny firmy.
Przy bańkach, tak samo jak przy piramidach, chciałoby się powiedzieć, no w którym momencie wyjść, aby zarobić jak najwięcej, a jednocześnie właśnie uciec przed momentem, w którym nastąpi weryfikacja, czy to piramidy, czy pęknięcie takiej, takiej bańki. To znowu będzie pytanie o twoje czucie, o to, jak ty to czujesz. Jeżeli użyłeś słowa bańka, to zapytam, kiedy ona pęknie w twojej opinii?
Znaczy ja nie jestem przekonany, że Nvidia jest bańką, natomiast yy, widziałem już parę baniek w życiu, aczkolwiek chyba nigdy nie aż takich, żeby tak szybko, yy, w sensie tak od razu te wyniki finansowe się poprawiały, bo, bo to trzeba jasno przyznać, że to jest coś, co Nvidia zdecydowanie odróżnia od poprzednich tego typu balonów. Natomiast no, jeżeli sobie spojrzymy, spojrzymy na to, jak ta firma jest wyceniana, czyli przed publikacją wyników to było bodajże trzy i pół biliona dolarów, kwota absolutnie astronomiczna. Natomiast no, patrz, popatrzmy też na to, jeszcze abstrahując od poprzedniego kwartału, tylko to, co poprzednie cztery kwartały, no to jak zestawimy to z pięćdziesięcioma trzema miliardami zysku, czy niecałego, niecałych stu miliardów dolarów przychodów, no to mnożniki mamy naprawdę kosmiczne, czyli C do Z powyżej sześćdziesięciu pięciu, cena, czyli kapitalizacja do przychodów powyżej trzydziestu sześciu. No powiem normalnie, że w normalnych firmach wartość rynkowa to jest jeden, dwa razy przychody ze sprzedaży. Jeśli chodzi o C do Z, czyli relacja ceny akcji do zysków na nie przypadających, no to mówi się, że normalna relacja jest tak dziesięć do piętnastu, dwadzieścia to już jest drogo, no a tu mamy ponad sześćdziesiąt. Więc aby ta wycena, mówię w perspektywie kilku lat, nie w tygodni czy miesięcy, bo to się może wydarzyć wszystko, ale aby w perspektywie kilku lat a ta wycena okazała się zbieżna z, z fundamentami, no to firma musiałaby tak naprawdę potroić zyski. Czy to jest możliwe? Tak, patrząc na ostatnią historię, to jest możliwe, natomiast zadajemy sobie pytanie, na ile jest to prawdopodobne i na ile ten rynek będzie jeszcze rósł.
Ale je... tak. Ale jednak raport za drugi, przypomnę, drugi kwartał tego roku, opublikowany po czerwcu, nie, nie zrobił na inwestorach aż, aż tak wielkiego wrażenia jak, jak zawsze, choć wyniki były świetne.
Wyniki były świetne, wyniki były kosmiczne, przebiły oczekiwania analityków, przynajmniej to oficjalne oczekiwania, bo pamiętajmy, że każdy inwestor, każdy duży przede wszystkim instytucjonalny inwestor ma własne oczekiwania, własne Excel, gdzie tam się wszystko musi zgadzać. A, i to pokazuje, jak dużo tych dobrych informacji wcześniej już było zdyskontowane, było uwzględnione w wycenie, bo pamiętajmy, że rynek dyskontuje, wycenia przyszłości cały czas, w trybie, w czasie rzeczywistym, a nie tylko raz na kwartał, gdy pojawiają się wyniki. Te wyniki są po prostu testem, czy te nasze hipotezy, scenariusze, założenia okazały się z, zbieżne z rzeczywistością.
Tak naprawdę mamy tu pytanie o całą technologię tych generatywnych, algorytmów generatywnej sztucznej inteligencji. W tej chwili jest boom, wszystkie największe korporacje świata w to ładują miliardy dolarów, to są ich kapeksy, ich nakłady inwestycyjne i to po drugiej stronie są przychody NVIDII. No i w pewnym momencie dojdzie do jakiejś ewaluacji tej technologii, czy to rzeczywiście przynosi firmom taką wartość, jakiej oczekiwano, i tego tak naprawdę w tym momencie nikt nie jest w stanie chyba określić.
Co tłumaczył, przypominał i prognozował, choć do tego może naj, naj, najtrudniej było go zachęcić, Krzysztof Kolany, główny analityk bankier kropka p l. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. To był P B Brief, codzienny przegląd najważniejszych tematów prosto z redakcji Pulsu Biznesu. Czekamy na Twoje komentarze w mediach społecznościowych oraz pod adresem podcast małpa p b kropka p l.